Chciałbym Państwu pokazać te drzwi. Na nich jeszcze widać ślady ognia. Ten ogień nie poradził sobie z nimi.
Tak, tutaj zatrzymał się ten ogień na tej, można powiedzieć, na farbie. Ta farba się tutaj gotowała, ponieważ tutaj wszystko się paliło i tu się zatrzymało.
To był czas powstania Powiśle, dramatycznie dotknięta dzielnica Warszawy, ulica Zajęcza.
To był czas, tak, tak,
Dla nas ma specjalne znaczenie to miejsce, ponieważ u Pana w domowych archiwach zachowały się piękne fragmenty dawno umarłego świata.
zajęta, tak.
Wejdźmy. I to jest wielkie szczęście, zanurzyć się we wnętrzu, gdzie czas został zatrzymany. Dzisiaj w naszych blokach, klatkach, pudełkach na to szans nie mamy, a tutaj każdy przedmiot coś znaczy. Dzień dobry, Adam Sikorski, telewizja. Ściągnęło nas tutaj archiwum fotograficzne, jedno z najcudowniejszych ocalałych cudem, stąd nasza rozmowa od tych płonących drzwi, płonącej kamienicy, ale archiwum rodzinne fotograficzne ocalało.
Tak. Całe szczęście, że właśnie, że ocalało i to jest dość duże archiwum, bardzo ciekawe. To jest archiwum zdjęć całej Polski. I oczywiście tak samo z Polski przedwojennej, czyli z Kresów.
Przede wszystkim dla nas to jest ważne. Rozumiem, że to są wszystko te pudła, tak?
Myśmy tutaj wystawili tylko część archiwum.
A ile ich w sumie jest?
W ogóle to jest około 20 tysięcy fotografii. Możemy pokazać to, jak to wygląda. Jest uporządkowane alfabetycznie całość. Bardzo łatwo można odszukać każdą fotografię.
Ho, ho, ho! Spójrzcie Państwo, ja pokazuję widzom, jakież tutaj cuda.
To jest tak, to jest tak, tak.
Rolnictwo, łąki, sianokosy, rolnictwo, pasieki, rzecz nieznana.
Więc wszystko jest...
No i miejscowości.
Dlaczego tak od razu? Dlatego, że rolnictwo jest pod R, a inne miejscowości też są pod R. Dlatego bardzo łatwo dotrzeć do każdej miejscowości. Jeżeli ktoś przyjdzie, powie, że chce powiedzmy Lublin, że chce Kraków, albo chce powiedzmy jakąś miejscowość, Zielonka jakaś, czy coś takiego, to od razu szukamy w którym pudle.
Pudła, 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 skrzynki.
Dlatego, że są alfabetycznie wszystko ułożone.
O.
No, to jest precyzyjne, bo
Proszę bardzo, tutaj też jest, można to odsłonić. O, Lwów.
pudełka są przedwojenne. Jeżeli
Lwów
Osobny.
chodzi...
kościoły, Lublin kościoły.
Lwów, tak.
No tak.
No i proszę, proszę wyjąć, zobaczyć tak, jak wyglądają zdjęcia.
Kościół Dominikanów. Widać, że tak wieża w remoncie. Niesamowite. Pozwólcie Państwo, że na moment przycupnę przy tym. Przepiękna dokumentacja, przede wszystkim dla konserwatorów, historyków sztuki. Brama Trynitarska. Taka kolekcja, ona właściwie powinna być traktowana jak dobro narodowe. Czy ktoś przyszedł do Państwa, zapukał, powiedział: wykupimy od Państwa, zrobimy galerię, zrobimy to miejscem publicznym dostępnym?
No, chcemy to umieścić w odpowiednim miejscu, albo w Państwowym Instytucie Sztuki, albo w muzeum jakimś. No,
Najważniejsze, bo zdaję sobie sprawę, że wielu młodych ludzi nie bardzo sobie wyobraża, jaki to był cudowny świat ta Druga Rzeczypospolita.
to musi być... No, to był piękny świat, to jest moje dzieciństwo. W chwili wybuchu wojny wszystko się zmieniło, tak jakby była inna epoka zupełnie.
Ale ręka Boża ocaliła dla następnych pokoleń odpryski tego świata.
Zakład był na Marszałkowskiej 125. To był duży lokal i tam wykonywało się wszystko. Jak przywiezione były przez ojca negatywy, to tam przecież były opracowywane, powiększane i tak dalej, pozytywy wykonane i opisane.
To może teraz byśmy zatrzymali na chwilę opowieść ogólną, natomiast spojrzelibyśmy na bohatera, bo nasi widzowie chętnie zobaczyliby autora tych zdjęć.
W czasie to są takie pierwsze fotografie, jak rozpoczynał swoją pracę. To jest jego takie najczęściej publikowane zdjęcie. To.
Wprawdzie Henryk Poddębski w Szkole Handlowej Warszawskiego Zgromadzenia Kupców zdobył solidny i niezwykle praktyczny zawód, to jednak jego marzenia opanowała rozwijająca się z ogromnym impetem nowa sztuka – fotografia. A owa intensywnie zmagała się z malarstwem, panującym dotąd niepodzielnie na ścianach rezydencji, salonów i mieszczańskich domów. Jej siłą była powszechna dostępność i tempo powstawania dzieł. Burzliwie rozwijała się także prasa, która rychło wykształciła formę tygodników ilustrowanych, otwierając dla fotografów bezkresne horyzonty. W Polsce pozostającej pod zaborami fotografia miała jeszcze jedną, specjalną funkcję. Mówiła oglądającym: spójrzcie, jak piękną jest Polska. Spójrzcie, jak imponującą jest jej historia, która zostawiła tyle monumentalnych śladów.
Tutaj mam takie fotografie z czasów wypraw fotograficznych mojego ojca. To jest Zakopane. No.
Chevrolet, Chevrolet.
To jest tak, Zakopane. To wynajmował tam przecież tej górali i tak dalej. A to jest w Gdyni z tym wielkim aparatem.
<laughs> No właśnie.
Jeżeli chodzi o sprzęt fotograficzny mojego ojca, najpierw fotografował lustrzanym, dużym aparatem, pięknym, czerwonym z wiśni, taki drzewa wiśniowego, to pamiętam doskonale, na statywie trójnożnym. Tak? I to była wyprawa. Wyprawa fotograficzna to było w całym słowa znaczeniu wyprawa. Klisze szklane, ciężkie, zapas trzeba było mieć ze sobą. Wszystkie obiektywy, różne obiektywy, światłomierze, dalekomierze.
Ale swoje ważyło.
Dlatego oczywiście sam nie wyruszał, tylko miał pomocników, którzy to wszystko dźwigali. To jest akurat wyprawa Gdyni. Dlaczego? Ojciec mój kochał Gdynię. Zakochany był w Gdyni. Każda wyprawa musiała być najpierw przygotowana tematycznie. Dokąd jedziemy, prawda? Co będziemy fotografować, jaki plan, ile dni i kogo tam spotkamy, bo tam trzeba, prawda, przedstawić się władzom miejskim czy wojewódzkim. Tak? I to wszystko trzeba było najpierw zaplanować. Po powrocie to wszystko znów trzeba było przejrzeć w tym. To była ogromna praca, ale mój ojciec był pedantem, jeżeli chodzi o zdjęcia wykonane przez niego. Każde zdjęcie przez niego zostało przejrzane oczywiście. Każda została opieczętowana fotografia i jego ręką opisana.
Henryk Poddębski niemal od początku swej pracy twórczej znalazł się na orbicie wpływów środowiska starającego się na różne sposoby kształtować poczucie tożsamości narodowej swego pokolenia. Aleksander Janowski, Zygmunt Gloger, Mieczysław Orłowicz i wielu podobnych pasjonatów założyło w roku 1906 na fali odwilży w Cesarstwie Rosyjskim Polskie Towarzystwo Krajoznawcze. Można powiedzieć, że jego cele opisane w statucie również dziś brzmią świeżo i zachęcająco.
Zbieranie wiadomości krajoznawczych i szerzenie ich wśród ogółu oraz gromadzenie zbiorów naukowych dotyczących ziem polskich, organizowanie wycieczek po kraju, tworzenie oddziałów prowincjonalnych, urządzanie wystaw krajoznawczych, roztaczanie opieki nad pamiątkami historycznymi oraz osobliwościami przyrody. Oczywiście fotografia do realizacji takich zamiarów nadawała się idealnie.
Przed wojną były wydawnictwa prywatne i wydawnictwa państwowe. Tutaj jest cały cykl takich,
Mam taki przewodnik po Polesiu przedwojenny właśnie.
no i to właśnie to jest to, Cuda Polski.
I Wołyń mam.
To jest wydawnictwo poznańskie, znane przed wojną i tak dalej. Więc na przykład Warszawa to Janowskiego tekst, a fotografie, wszystkie fotografie całości jest mojego ojca. Całość. Niezależnie od tego Ministerstwo Spraw Zagranicznych wydawało w językach francuskim La Pologne par l'image, tak, też ojca fotografię, i po niemiecku Polen, nie tylko Warszawa.
La Pologne, pięknie. No i tu coś, co bardzo porusza serce, piękny album Kresy.
No i teraz ostatnio wydany piękny album Kresy. Od północy, od Wilna, przez Polesie, Wołyń, Pokucie, aż na Huculszczyznę.
Odradzająca się Polska, pozostająca przez ponad 120 lat w niewoli, w orbitach wpływów różnych kultur, stanęła przed niezwykle finezyjnym zadaniem edukacyjnym. Ludziom, dla których granica zaborów zamykała niegdyś lokalny świat, trzeba było opisać, opowiedzieć, a przede wszystkim w fotografiach pokazać regiony dotąd leżące poza ich wyobrażeniami, a teraz znowu będące ich ojczyzną.
Chciałbym jeszcze wrócić do tego sprzętu, ponieważ tu widzę, leży bardzo szczególny aparat, widać na nim upływ czasu.
Ale od 1935 roku ojciec już posługiwał się aparatem lejkowskim. Był jednym z pierwszych fotografów, który profesjonalnie wykorzystywał już ten aparat.
Możemy otworzyć?
Oczywiście to była szalona różnica.
No tak, tu można było zrobić 36 zdjęć, prawda?
Tak, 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 tak.
Z jednej rolki takiego filmu. Filmy też się zachowały, te negatywy?
To częściowo tak.
O ile w pierwszym okresie twórczości fotografie Henryka Poddębskiego mówiły: patrzcie, Polska jest zaskakująco piękna i różnorodna, o tyle w latach kolejnych dodawały: jest nowoczesna, intensywnie rozwijająca się. Ci, którzy zajmują się jednym z największych sukcesów gospodarczych II Rzeczpospolitej, centralnym okręgiem przemysłowym, koniecznie powinni do tego archiwum zajrzeć.
Był w 1939 roku zaproszony na manewry. Nie wiem, gdzie one były.
Na Wołyniu słynne manewry, które miały pokazać potęgę Armii Rzeczpospolitej. Ależ piękne fotografie. I piękna waga dokumentu.
To jest zrobionych tych zdjęć tylko parę. Wszystkich, proszę, proszę bardzo, to tak samo jest i kuchnia polowa.
Zakręciło mi się w głowie.
I oficerowie tutaj też.
A zaraz panu pokażemy, jak to przygotowane wspaniale. Jak wszystko jest opisane, jak wszystko jest katalogowane.
Negatywy były w specjalnych pudełkach, prawda?
I to są szklane płyty. Trzeba pokazać młodym ludziom, jak kiedyś czyniono fotografię.
Płyty szklane, tak. O.
Każda ta obwoluta, ta koszulka jest opisana.
I otwieramy sobie.
Jastarnia, przystań.
Tak. I małobrazkowe też.
A.
Wszystko po...
Polesie, 1936 rok. Ha, ha, ha. Chętnie byśmy w jakąś przeglądarkę to kiedyś rzucili, pooglądali.
Był wybitnym artystą. Wszystko, co fotografował, to musiało być pięknie do odbioru przygotowane. Każda fotografia to jest po prostu obraz.
Pałac pod Blachą, zamek.
A no, przepiękne.
Tak było w latach 30. Tramwaj czwórka, wszystko jest ostre, widać dokładnie. Wiadukt Pancera. Teraz tutaj trasa WZ, a to jest wjazd na most Kierbedzia.
No to dla warszawiaków jest wprawdzie bardzo wielka pamiątka, wielka, wielka w ogóle.
Więc bardzo <laughs> ciekawe zdjęcie od tej strony.
To jest tak.
Tutaj właśnie, prawda?
Ale piękne. Z podnośnika robione, z czegoż ta fotografia?
Nie było podnośników.
Wchodził na dachy, na wysokie piętra w ogóle pracy.
A to romantyczna, emocjonalna fotografia.
Na dzisiaj został tylko to grób nieznanego żołnierza.
Tylko to zostało.
To zostało.
Jest jakaś groza w tym fotogramie, już jakaś taka przepowiednia.
Właśnie. Belweder.
W 1930 roku była wystawa w Paryżu fotograficzna. Ojciec wystawiał tam. Po tej wystawie były opisy w różnych wydawnictwach. Był ojciec określony jako pejzażysta, który łączył architekturę z pejzażem. Był wybitnym artystą.
Gdyby mierzyć rangę artystyczną laurami wystaw i konkursów, to Henryk Poddębski bez uszczerbku dla siebie mógłby obdzielić nimi kilku twórców. Ale najpiękniejsze jest to, że jeszcze dzisiaj na strychach starych wiejskich domów można znaleźć te fotografie pieczołowicie wycięte z Tygodnika Ilustrowanego czy Tygodnika Świat i naklejone na tekturę. Przez pokolenia stanowiły dla ludzi nie najbogatszych najważniejsze okno na świat. Na strych wyparła je dopiero rozpychająca się łokciami telewizja.
Jaki był w obyciu rodzinnym? Też surowy, poukładany taki?
Była rodzina, była matka, byłam ja i był brat. Także myśmy w tym wszystkim żyli, uczestniczyli i tak dalej. Ale obok tego było normalne życie. Czy pan wie, co to było normalne życie przed wojną? Punkt godzina 3 po południu, wszyscy musieli siedzieć przy stole.
Przy stole, przy obiedzie.
Nie wolno było się nikomu spóźnić. Służąca z wazą o 3 wnosiła na stół zupę i zaczynał się obiad. Przy obiedzie omawiało się, każdy mówił, gdzie był, kogo spotkał, co usłyszał i tak dalej tego. I była rozmowa wśród rodziny. Miał przed wojną szalone plany, jeżeli chodzi o kolorową fotografię. Już rozpoczynał, tak? U nas jeszcze nie było, ja pamiętam doskonale, jeszcze u nas nie było możliwości wywołania zrobionych zdjęć. I do Berlina
Tak, Niemcy już mieli propagandową fotografię kolorową.
wysyłaliśmy do wywołania kolorowych tych negatywów. I dopiero z tego się tutaj robiło, prawda, tego. Więc miał ogromne plany, jeżeli chodzi o rozwój swojej działalności. Nawet o filmie myślał i tak dalej.
Potem nagle straszna wojna. Ten świat, jak pani powiedziała, został rozbity w pył.
Mój brat 2 lata już chodził na Politechnikę w Gdańsku. Już w 1939 roku w marcu były ogromne prześladowania polskich studentów na Politechnice. I to mu zaszkodziło. I w 1940 roku został aresztowany przez Niemców i wywieziony do Mauthausen. Wywieziony był z pierwszym transportem, to 40 rok, wiosna, marzec.
Akcja wyniszczania inteligencji polskiej.
Tak. Ojciec załamał się bardzo po stracie syna.
To był tak ojciec i syn. To była wielka, wielka miłość. To jest mój brat.
Świetne. Uśmiechnięty, radosny, promienny.
Tak.
Ale Niemcy mu nie wybaczyli tego, że był Polakiem.
Tak. Ojciec to tak przeżył, że po prostu załamał się, jeżeli chodzi o twórczość, o prawda i tak dalej. Tego i już nie fotografował. No aż do Powstania Warszawskiego.
A fotografie powstańcze też robił, tak? Fotografował powstanie?
Powstańcze? Nie. Powstańcze robił mój mąż.
Właśnie.
Fotografię właśnie z tego aparatu.
To jest piękne w starych domach i w starych rodzinach, że jest ta ciągłość.
Ale
Niestety dzisiaj tej ciągłości już nie ma.
no tak, tak.
Ale wróćmy do...
Ale wróćmy do Poddębskiego. 6 września Niemcy przyszli od Bednarskiej ulicy i tutaj kazali wszystkim wychodzić i do Pruszkowa pieszo przemaszerowaliśmy. Na Wolskiej, w kościele na Wolskiej odłączyli ojca od nas i więcej już ojca nie widzieliśmy. Miał ze sobą jeszcze trochę sprzętu, trochę właśnie fotograficznych takich tych obiektywów to i tak dalej. Od razu się na to wrócili, odebrali i ojca wywieźli do Dachau, potem na taki punkt, gdzie pracowali i tam nie wytrzymał warunków i zmarł w marcu 1945 roku, czyli przed samym końcem wojny.
A potem przyszły lata, kiedy jego praca okazała się być nowej władzy niepotrzebna. Prawda? Te dowody na wielkość Rzeczypospolitej, na jej urodę II Rzeczypospolitej nie były nikomu potrzebne.
Przerwa była zupełnie, także to było w ogóle prawie niedotykane.
A kiedy do pani drzwi zapukał ktoś i powiedział, szukam tego archiwum?
No, to były poszczególne wydawnictwa. Dlaczego? Dlatego, że
Ludzie wiedzieli po prostu, że coś takiego.
część jest w muzeum, znaczy w Państwowym Instytucie Sztuki, PAN, Część jest w Muzeum Miasta Stołecznego Warszawy. Tak, tak, ale tak całości takiej nie ma nigdzie.
Ale lwia część jest tutaj na Zajęczej 7.
Także to jest prywatne, największe archiwum fotograficzne z czasów Polski międzywojennej. W ogóle nie ma drugiego takiego.
To też kłaniamy się wszystkim instytucjom z prośbą właśnie o to, aby ta kolekcja przetrwała w całości dla następnych pokoleń.
Żeby tak, to jest bardzo ważne.
To bardzo ważne.
Mnie tam bardzo zależy, żeby to było umieszczone właśnie w odpowiednim miejscu i w całości.
Punktem wyjścia do naszej kolejnej wyprawy jest rysunek wiejskich zabudowań z zaznaczonym pomiędzy nimi miejscem i intrygującym zapisem. Części samolotu. Kto, kiedy i dlaczego je zakopał oraz najważniejsze, czy dotrwały do naszych czasów, rozstrzygniemy niebawem. Rozstrzygniemy i opowiemy. Do zobaczenia.